Kiedy w 2007 roku Polska otwierała granice, my otwieraliśmy naszą firmę. Wynajem długoterminowy aut. Budowaliśmy ten rynek od podstaw. Bardzo szybko zainteresowały się nim duże korporacje. Żeby być w grze, cały czas musimy być krok do przodu. Nasza siedziba jest tu. Nasza firma często tam, gdzie ja, mój zespół i nasi klienci. Ważne decyzje trzeba podejmować szybko. To nie zawsze bywa proste. Setki dokumentów, bazy klientów, dane do analizy. Zarządzamy dużymi flotami. W tym biznesie trzeba twardo stąpać po ziemi. Jeden mały błąd może generować duże konsekwencje.
Niekoniecznie. Można też bujać głową w chmurach. Ważne, żeby robić to bezpiecznie. W AP Flocie wdrożyliśmy usługę Microsoft 365, która umożliwiła bezbolesne przejście do modelu pracy hybrydowej. Praca w chmurze to rewolucja w filozofii prowadzenia biznesu, przechowywania i wymiany danych. Bezpieczne przekazywanie plików przy pracy na odległość zawsze stanowiło problem. Niezabezpieczone portale zewnętrzne, kable USB, dyski i cały bałagan z tym związany. Zastąpiliśmy go usługą OneDrive, gdzie 1 terabajt przestrzeni w chmurze gwarantuje miejsce na wszystkie kluczowe dokumenty.
Cóż, są też minusy. Na przykład ciężko wypić kawę z kolegami z pracy, wracając do biura po zapomniany raport. Teraz każdy pracownik może go mieć na komputerze czy telefonie w ciągu sekundy. I nawet jeśli w ferworze walki jego telefon wpadnie w niepowołane ręce, dział IT zdalnie zabezpieczy zawartość urządzenia lub usunie z niego dane. O ile to będzie konieczne. Dzięki usłudze Microsoft Teams i całemu ekosystemowi Microsoft 365 kadra menedżerska i pracownicy firmy mogą w czasie rzeczywistym dzielić się poufnymi danymi, zarządzać dostępem do nich, czy też tworzyć dedykowane zespoły projektowe. A to wszystko w bezpiecznym środowisku chronionym przez dwuetapowy system dostępu MFA. Kiedy zarządzasz firmą, warto bujać głową w chmurze.